Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób usunąć wiadomość na Gmailu. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy, moi drodzy, zrobić, jeśli mamy chęć usunąć wiadomość na Gmailu? No początkowo oczywiście logujemy się na nasze konto. Czy jesteśmy na telefonie, czy na komputerze, nie ma to większej różnicy, musimy zalogować się na nasze konto Google. Ja w moim przypadku za pomocą przeglądarki na komputerze, w tym przypadku Chroma, już jestem zalogowany, jak widać jest awatar w prawym górnym rogu ekranu, OK. Wchodzimy w takim razie na Gmaila, na którym chcielibyśmy usunąć wiadomość. No i teraz tak, jeśli chcemy usunąć konkretną wiadomość, no to powiedzmy zaznaczamy ją i wybieramy opcję, w tym przypadku kosz. Wiadomość została usunięta. Jeśli chcemy zaznaczyć więcej wiadomości, to klikamy te wszystkie wiadomości, które chcemy usunąć i wybieramy ponownie kosz. Jeśli natomiast chcemy usunąć jeszcze więcej wiadomości w bardziej spersonalizowany sposób, to po prostu wybieramy to okienko na górze. I tym samym wszystkie wiadomości aktualnie się nam zaznaczą. Jeśli chcemy je usunąć, to wybieramy kosz. Ewentualnie, jeśli chcemy usunąć wszystkie wiadomości naraz, kompletnie wszystkie, to wybieramy opcję zaznacz wszystkie wątki, czyli 1173 w wynikach wyszukiwania. I to są już te wszystkie strony, bo aktualnie jak widzicie tych wiadomości powiedzmy jest tutaj na stronie 50, no ale tych stron aktualnie mamy troszeczkę, jak widać na górze mamy 1 z 50 i tam ogólnie tych stron jest więcej, bo jest 1170 wiadomości. Więc jeśli chcemy aktualnie usunąć kompletnie wszystko, to robimy to w taki sposób i potem wybieramy opcję z śmietniczkiem. No i w taki to sposób, moi drodzy, aktualnie usuniecie wszystkie wiadomości na waszej poczcie.